Bierzesz pieniądze, musisz odpowiadać.
Za rękę złapią, to nie moja ręka.
Jeżeli jest niewinny, to po cholerę uciekał, jak to się mówi.
Jak zasłużył, zrobił coś złego, to trzeba karać.
Wszystkie są zarzuty stawiane tylko dla posłów PiSu.
Ja myślałam, że chociaż jedna partia jest przyzwoita, ale jakoś tak wszystko na odwrót.
Były europoseł Prawa i Sprawiedliwości Ryszard Cz. Został zatrzymany na warszawskim lotnisku przez agentów CBA. Zatrzymanie jest związane z aferą w Collegium Humanum. Dziś na targowisku w Żyrardowie pytamy, co o tym zatrzymaniu sądzą Polacy.
Prawidłowo zatrzymany, bierzesz pieniądze, musisz odpowiadać. Krótka rozmowa.
Ja oceniam to politycznie, to wszystko było zrobione.
Zostały mu dzisiaj postawione zarzuty.
Tak, wie pan, ale to tyle, wszystkie są zarzuty stawiane tylko dla posłów PiSu.
Jeżeli to jest wszystko prawdą, to nie podoba mi się to.
Dziś mu postawiono zarzuty i jego żonie.
No i dobrze. Jak zasłużył, zrobił coś złego, to trzeba karać.
Ja też byłem taki, kiedyś rozrabiałem. Przychodzili, zamykali i nie ma problemu. A pan jak sądzi, no? Powiedz pan.
No, pytam pana o zdanie.
Nie, a ja też teraz pana zapytam.
Uważam, że jeżeli ktoś jest winny, powinien za to odpowiadać.
No, tak jest. No i nie ma problemów żadnego.
Bardzo dobrze. Już dawno to powinni porobić. Oni cały czas będą. Za rękę złapią, to nie moja ręka.
On się na pewno by zgłosił do prokuratury, czy gdzieś tam na przesłuchanie.
No, patrząc na niektórych posłów PiSu, to tak niechętnie niektórzy do tej prokuratury się zgłaszali. Tak jak Daniel Obajtek, trochę to trwało.
A no, <laughs> no to jakieś takie, no nie wiem, uniki, no trudno mi to oceniać, wie pan, naprawdę, no.
Jeżeli jest niewinny, to po cholerę uciekał, jak to się mówi. Uciekał za granicę, to znaczy, że coś ma za skórą. Ci, co są niewinni, to nie uciekają. Tak samo i ci, co za dużo biorą, to nie przepisują majątków na własne żony. Bo jeżeli uczciwie zarabiam, to nie przepisuję, to ja mam. A ten, co kradnie, no to widać, co robi.
Jestem bardzo zaskoczona i zawiedziona w ogóle wszystkimi wydarzeniami w tej polityce. Tylko tyle mogę powiedzieć. Wszystkimi, wszystkimi. Bo ja myślałam, że chociaż jedna partia jest przyzwoita, ale jakoś tak wszystko na odwrót.
Bardzo dużo osób jest zamieszanych i ja nie wiem, to trzeba by wszystkich zamknąć. Czy to akurat tak jest? On chyba się nie ukrywa. Czyli
No, zatrzymano go na lotnisku.
No tak, no ale no co wie pan, no to trudno, żeby zakazać komukolwiek gdzieś tam się poruszać, ale ogólnie chyba mi się wydaje, że zatrzymywanie takich ludzi, którzy się nie ukrywają, to chyba nie ma sensu. Jak go skażą, to To będę wtedy mógł się wypowiedzieć, no widocznie był winny, a jak nie, no to taka otoczka robiona sztucznie do tego, no to chyba też nie ma sensu.
Wiem, czytałam, że sprzedawane były <laughs> dyplomy, ale jak to oceniam?
No i jak pani to ocenia?
Nie wiem, bo nie złapałam nikogo za rękę.
Uważam, że dobrze. Zasłużył, no to...
Zostały mu dzisiaj postawione zarzuty.
Ale jeszcze nie wiadomo jakie. Bo
Pewnie w związku z nieprawidłowościami w Collegium Humanum.
No na pewno. Na pewno ma coś za, jak to się mówi, za pazurami. Żona jego też, jak żona nie była zatrudniona oficjalnie, znaczy była zatrudniona, ale się nie pokazywała na uczelni, no to jak to można traktować? Inaczej jak wyłudzenie pieniędzy.
Jeżeli winien, to słusznie. Jeżeli nie winien, to niesłusznie. Już.
Jarosław Kaczyński powiedział, że jeżeli nie ma jeszcze zarzutów, to ciężko mówić o wyroku, ale już te zarzuty zostały dzisiaj postawione.
No jeżeli tak przewinił na szkodę, no to nie ma. Każdy musi odpowiedzieć za to. A jeżeli był niewinien, to szkoda go, bo był niezłym posłem.